Cris była jeszcze trochę roztrzęsiona po ostatniej przygodzie z ogniem, ale jednocześnie była bardzo zdeterminowana, żeby dokończyć rytuał i jak najszybciej opuścić to miejsce. Wzięła szczypczyki, by przygotować kolejne kadzidło. Tym razem to o właściwościach ochronnych. Wybrała nową kulkę, ale gdy drżącą ręką przenosiła ją nad świecę, kulka wyślizgnęła się, upadła na podłogę i potoczyła się pod stół. Cris zaklęła pod nosem i zanurkowała pod blat, żeby odzyskać cenne kadzidło. Kulka znajdowała się na samym środku. Cris, uważając na głowę i by nie dotknąć brudnego dywanu, zaczęła powoli posuwać się w stronę zguby. Musiała wyglądać naprawdę groteskowo, przemieszczając się w kucki pod stołem. Niemniej w tym momencie w ogóle jej to nie obchodziło. Była wręcz dumna, że codzienna aktywność fizyczna, do której wzajemnie mobilizowali się z Robertem, pozwalała jej poruszać się w tej pozycji bez trudu. Chwyciła zabłąkaną kulkę i zrobiła w tył zwrot, ale w tym momencie nierówny dywan spowodował, że czarownica straciła równowagę i runęła na kolana. Jej ręce wylądowały na jakiejś lepkiej, cuchnącej plamie. Uczucie obrzydzenia jednak szybko ustąpiło ciekawości, bo Cris wyczuła, że pod dywanem jest coś ukryte. Robert, chodź tutaj! Chyba coś znalazłam! Zawołała czarownica i już nie zważając na kurz i brud, wygramoliła się spod stołu. Cris wytarła ręce w kraciastą ścierkę i jak tylko Robert wrócił do salonu, zabrali się za przestawianie krzeseł. Następnie, używając, by nie strącić żadnego ze swoich instrumentów, przenieśli ciężki stół pod okno, uwalniając tym samym stary dywan. Nie chcąc go dotykać, czarownicy kawałek po kawałku przesunęli go nogami na środek pokoju. W miejscu, gdzie dopiero stał stół, ich oczom ukazała się drewniana klapa. To na jej wystający metalowy uchwyt musiała natknąć się Cris, kiedy upadła na dywan. Robercik, tam coś jest! To stamtąd bije negatywna energia! Powiedziała z powagą Cris, łapiąc się za głowę, która zaczęła znów mocno pulsować u nasady.
Żeby uzdrowić to miejsce, musimy oczyścić każde pomieszczenie. Nie ma wyjścia, trzeba tam zajrzeć. Odparł czarownik i otworzył klapę. Światła w pomieszczeniu ponownie zaczęły wariować, ale po chwili się uspokoiły. Cris i Robert jednocześnie spojrzeli w dół. Pod podłogą panowała całkowita ciemność. Czarownica wyjęła z kieszeni telefon komórkowy i włączyła latarkę. Ze zdziwieniem stwierdziła, że światło migocze dokładnie tak samo, jak przed chwilą to w pomieszczeniu. Patrz na to, powiedziała Cris, podnosząc komórkę. Jeszcze nigdy się tak nie zachowywał. Czyli przynajmniej już wiemy, że to nie elektryka szwankuje, odparł żartobliwie Robert. Ale tak naprawdę sam zaczął odczuwać niepokój. Zaraz zapalę nam świeczki, powiedział i podszedł do stołu, gdzie zostawili cały swój ekwipunek. Latarka Cris przestała migotać. Czarownica mogła w końcu jej użyć, żeby oświetlić sobie drogę. Strome schody pod podłogą znikały w ciemności. Nie czekając na Roberta, zeszła kilka stopni w dół, żeby w świetle latarki zobaczyć, dokąd prowadzą. W tym momencie Cris poczuła, że nie może się zatrzymać. Jakaś energia ciągnęła ją w dół, zmuszając, by szła dalej. Z każdym stopniem miała wrażenie, że jej serce bije coraz szybciej. Nie mogła się obrócić, ani nawet krzyknąć. Naprawdę zaczęła się bać. Ktoś lub coś sterowało jej ciałem jak marionetką i nie mogła się temu przeciwstawić. Dopiero na samym dole, gdy czarownica poczuła, że nie ma przed sobą więcej schodów, odzyskała głos i kontrolę. Robert! Chodź tutaj! Szybko! Robert! Krzyczała Cris w nadziei, że czarownik przybiegnie jej z odsieczą. Jednak gdy spojrzała za siebie i w górę, nie mogła dostrzec włazu, przez który tu weszła. Trzymając się kurczowo swojej komórki, zaczęła nerwowo oświetlać wszystkie kąty, by upewnić się, że nic się na nią nie czai w ciemności. Cris była zaskoczona, jak rozległe jest to pomieszczenie, w którym się właśnie znalazła. Jeszcze bardziej zdziwiło ją to, jak bardzo nie pasowało do tego, co zastali na górze. Duża sala, której metraż był pewnie równy powierzchni całego domu, wyglądała, jakby była w remoncie.
Wszędzie walały się kawałki styropianu, brudne szmaty, narzędzia i puszki po farbie. W pomieszczeniu było ustawionych kilka regałów budowlanych, których metalowe profile odbijały światło latarki. Piętrzyły się na nich zakurzone kartony i plastikowe wiaderka z betonem elewacyjnym. Nierówne pokrycie ścian wskazywało na to, że kimkolwiek była osoba, która tu pracowała, nie zajmowała się tym profesjonalnie. Cris musiała patrzeć pod nogi, żeby się nie potknąć. Wszystko było w nieładzie i wyglądało tak, jakby ktoś chciał amatorsko wyremontować piwnicę, ale porzucił swój zamysł w połowie. Uwagę Cris przyciągnęła stara, drewniana komoda, która nie pasowała do reszty wyposażenia. Jej liczne szuflady były powysuwane na różną odległość. Gdy czarownica zrobiła kilka kroków w jej stronę, kłucie z tyłu głowy było tak silne, że aż ją na chwilę zaćmiło. Wiedziała, że jest blisko źródła. Robert! Słyszysz mnie? Gdzie jesteś? Chodź no tutaj, szybko! Wykrzykiwała Cris rozłoszczona, ale bardziej niż złość czuła niepokój o Roberta, który przecież miał tylko zapalić świecę i zejść tutaj za nią. Już miała zawrócić, ale gdy jeszcze raz oświetliła stary mebel, dostrzegła, że w jednej z szuflad, tej najbardziej wysuniętej w jej stronę, coś błysnęło. Ciekawość wzięła górę. Podchodząc bliżej, zwróciła uwagę na ścianę powyżej komody. Niedbale nałożony beton dekoracyjny odpadł w kilku miejscach, obnażając czerwoną cegłę. Cris zatrzymała się w pół kroku. Miała silne poczucie déjà vu. Jej oczy rozszerzyły się gwałtownie, gdy zrozumiała, że stoi przed murem ze snu. Zaczęła się bać nie na żarty. Instynkt samozachowawczy krzyczał, żeby uciekać, ale duch wojownika nakazywał jej zmierzyć się z tym, co przed nią. Cris podeszła do komody. W szufladzie leżał złoty kielich. Mimo przekonania, że patrzy na to samo naczynie, na które natknęła się w śnieniu, Cris chciała zobaczyć, czy i na tym widnieje wyryty symbol. Jednak gdy tylko dotknęła pucharu, jej czoło przeszył gorący promień, a umysł wypełniła ciemność.
Robert zapalił świecę i odwrócił się, żeby jedną z nich podać Cris, ale tej już nie było. Czarownik był skołowany, przecież stała tuż za nim. Co dziwniejsze, drzwi w podłodze, które dopiero co otworzył, znowu były zamknięte. Co się stało? Jak mógł niczego nie słyszeć? Odłożył świecę i spróbował pociągnąć za metalowy uchwyt, ale klapa ani drgnęła. Robert zaczął walić w nią pięścią. Cris, jesteś tam? Hej, Cris, słyszysz mnie? Czarownik wystraszył się nie na żarty. Uderzał dalej z całej siły, aż jego pięść zaczęła krwawić. Światła znowu zamigotały jak oszalałe. Czarownik wstał i zaczął sprawdzać kieszenie. Próbował namierzyć telefon. Chciał zadzwonić do Cris. Niestety komórka została w samochodzie. Musiał po nią wrócić, ale kiedy tylko podbiegł do wyjścia, ciężkie drewniane drzwi zatrzasnęły mu się przed nosem. Robert szarpał za klamkę, ale nic to nie dało. Zdecydował, że wybije szybę i spróbuje wydostać się oknem. Potrzebował jakiegoś narzędzia. Pomyślał o pogrzebaczu. Odwrócił się, żeby sprawdzić kominek i stanął jak wryty. Klapa znowu była otwarta. Cris! Cris! Zaczął nawoływać Robert i rzucił się do włazu. Jednak gdy tylko czarownik zbliżył się do otworu w podłodze, wszystkie światła zgasły i w całym domu zapanowała ciemność. Jedynie patrząc przez mały witrażyk u szczytu drzwi, można było się domyślać, że na zewnątrz wciąż jest dzień. Teraz było widać, że kolorowe szkiełka w centrum obrazka układają się w symbol Saturna. Cris patrzyła na wszystko z góry, jakby unosiła się pod sufitem. Ta zmiana perspektywy nie wydała jej się jednak dziwna. W końcu Cris była czarownicą. Podejrzewała, że ma wizję. Nadal była w piwnicy, lecz pomieszczenie wyglądało inaczej. Nigdzie nie było śladu po materiałach budowlanych. Wystrój przypominał bardziej ten, który zapamiętała ze śnienia, lecz też nie zupełnie. Pod każdą ze ścian z czerwonej cegły stały gęsto rozstawione świece. Ich blask sprawiał, że w pomieszczeniu było dosyć jasno. Tylko środek nadal spowijała gęsta ciemność. Cris spojrzała w miejsce, w którym dla niej jeszcze przed chwilą stała stara komoda. Teraz znajdował się tam niski ołtarzyk, przykryty czarnym obrusem.
Cris rozpoznała w nim mebel, który w śnieniu wzięła za zwykły stolik. Złoty kielich stał na swoim miejscu, lecz tym razem obok niego spoczywał ozdobny sztylet, kadzielnica i jakieś kamienie. W tym świetle nie można było być pewnym, ale Cris podejrzewała, że to kryształy górskie lub kamienie księżycowe, a może jedno i drugie. Na ścianie, na tle ołtarza, ktoś namalował białą farbą pięć symboli. Był wśród nich i ten, który Cris znała z kielicha. Reszty z nich nie rozpoznała. Piwnicę wypełniło echo zbliżających się kroków. Ktoś schodził po schodach. Do pomieszczenia weszło sześć zakapturzonych postaci. Cris ze swojej perspektywy nie widziała ich twarzy. Jednak po sylwetkach domyślała się, że było to czterech mężczyzn i dwie kobiety. Pięcioro z nich niosło świece. Rozproszyli ciemność na środku pomieszczenia. Przed czarownicą ukazały się dwa kręgi, z czego większy, zewnętrzny, musiał mieć średnicę sięgającą nawet dwóch metrów. W krąg wewnętrzny była wpisana pięcioramienna gwiazda. Postacie rozstąpiły się. Na środku pozostała tylko jedna osoba, najpewniej drobna kobieta, która jako jedyna nie trzymała świecy. Pozostali stanęli na każdym z pięciu wierzchołków pentagramu. Gdy tamci odłożyli swoje świece, Cris mogła zauważyć, że rogi gwiazdy mają przypisane symbole. Były to te same znaki, które ktoś namalował na ceglanej ścianie. Kobieta, która pozostała w środku, położyła się na plecach, rozkładając ręce i nogi wzdłuż ramion pentagramu. Jej głowa spoczywała przy wierzchołku wskazującym na ołtarz. Teraz Cris mogła zobaczyć jej twarz. Była to młoda, na oko dwudziestokilkuletnia dziewczyna o ogromnych, jasnych oczach. Cris zgadywała, że były niebieskie. Spod kaptura szaty wystawały ciemne, falowane włosy, które gdy tak leżała, otaczały jej głowę niczym brązowa aureola. Człowiek witruwiański, pomyślała Cris, obserwując kobietę, gdyż z tej perspektywy przypominała postać ze słynnego rysunku Leonarda da Vinci. Mężczyzna znajdujący się najbliżej ołtarza podszedł do niego i sięgnął po sztylet.
Powoli przejechał ostrzem po wewnętrznej stronie swojej lewej dłoni. Na ranie umieścił jeden z kryształów. Zacisnął go w pięści, aby przyspieszyć upływ krwi. Patrzył, jak gęsty czerwony płyn skapuje do złotego kielicha. Gdy krwawienie ustało, przekazał puchar dalej, aby inni mogli powtórzyć to samo. Sam zapalił kadzidło. W tym czasie dziewczyna leżąca pośrodku pentagramu zamknęła oczy i gdyby nie idealnie symetryczne ułożenie ciała, wyglądałaby, jakby spała. Cris bardzo nie podobało się to, co widzi. Nie tylko dlatego, że scena, na którą patrzyła, przypominała jej o śnieniu, w którym całkowicie utraciła kontrolę, ale ofiara z krwi nigdy nie wróżyła niczego dobrego. Tym bardziej była zaskoczona niezwykłym spokojem dziewczyny, jednak Cris podejrzewała, że młoda kobieta może być czymś odurzona. Kielich pełen krwi wrócił do mężczyzny stojącego przy ołtarzu. Ten odczekał, aż pozostali wrócą do kręgu, po czym uniósł naczynie w górę i rozpoczął inkantację. In nomine Deis nostri, in nomine Spirit, invoco vis maior, invoco Deus in organica. Cris, słysząc słowa zaklęcia, w końcu zrozumiała, co tu się dzieje. Sięgnęła pamięcią do długich godzin spędzonych w bibliotece Haciendy, kiedy to Julian zasypywał ją pozycjami obowiązkowymi dla początkującej czarownicy. Miała wrażenie, że ta lista nigdy się nie skończy. Wtedy przedzieranie się przez archaiczne tomiszcza o historii magii wydawało jej się nie tylko cholernie nudne, ale i zbędne. Teraz jednak cieszyła się, że nie poddała się słabości i zaufała mądrości Naguala. Do Vivere in Somnio dołączali czarownicy, którzy chcieli używać magii krwi. Ten rodzaj czarodziejstwa był obecnie na wymarciu, gdyż część rytuałów wymagała ofiar z ludzi. Od czasów drugiej wojny światowej nawet w kręgach magicznych zaczęto piętnować wszelkie krwawe praktyki i większość z nich trafiała na międzyświatową listę zaklęć zakazanych. Grupy Vivere in Somnio zaczęły się wtedy masowo rozpadać. Zapewne dlatego ostatnie doniesienia o ich aktywności w Polsce pochodzą z pierwszej połowy lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku.
Każda grupa Vivere stanowiła zamknięty krąg składający się z pięciu czarowników, któremu przewodził mianowany. Mianowany nie był nagualem. Naguale przestrzegali swoich podopiecznych przed rodzajami magii, które wymagały rozlewu krwi. Bowiem kto dopuszczał się brutalnej przemocy, nie mógł kroczyć ścieżką serca. Jednak czarowników z Vivere Insomnio potępiano nie tylko ze względu na ich umiłowanie do makabrycznych rytuałów. Krążyły pogłoski, że umyślnie przywołują istoty nieorganiczne, żeby przejąć nad nimi kontrolę i by w tym świecie korzystać z ich potężnej mocy. Takie praktyki uważano za absolutnie niedopuszczalne, czy wręcz czyste szaleństwo. Po pierwsze, dlatego że przejęcie kontroli nad istotą nieorganiczną uważano powszechnie za niemożliwe, a po drugie, dlatego że najczęściej same próby igrania z taką mocą kończyły się tragicznie. Cris podejrzewała, że dziewczyna leżąca pośrodku pentagramu jest rytualną ofiarą, a mężczyzna przy ołtarzu może być mianowanym. Pięć symboli, pięciu czarowników, ofiara z krwi, invocodeus in organica. Wszystkie przesłanki wskazywały na to, że patrzy właśnie na ceremonię przywołania. Przywódcy grupy Vivere Insomnio zmieniali się cyklicznie. Księgi podają, że ceremonia mianowania odbywa się co dziesięć lat i nie ma stałej daty. Dzień mianowania najczęściej wyznaczała krwawa pełnia lub zaćmienie słońca. Nowego przywódcę wybierano na podstawie najlepszego dopasowania jego znaku księżycowego lub słonecznego z ascendentem podczas ceremonii. Ta sama osoba nie mogła przewodzić grupie więcej niż dwa razy w swoim życiu i nigdy przez dwie dekady pod rząd. Nowy mianowany miał prawo wybrać sobie znak przewodni, którym odtąd będzie posługiwał się na swojej ścieżce mocy. Nawet ustępując z pozycji, czarownik i znak nadal pozostawali w kręgu. Jeśli członek grupy umierał, w jego miejsce wyznaczany był jego zstępny, który przyjmował znak poprzednika. Zstępny mógł zmienić znak przewodni dopiero gdy sam został mianowany lub jeśli minęło sto lat, odkąd znak pojawił się w kręgu. Na żadnym etapie nie można jednak było wybrać symbolu, który był w użyciu przez innego czarownika grupy w ciągu ostatniego stulecia.
Znakiem przewodnim mógł być dowolny symbol astronomiczny, dostępny w almanachach z tego lub innego świata, a także z dowolnego okresu czasu. To by wyjaśniało, dlaczego Cris nie była w stanie rozpoznać symboli na ścianie poza tym jednym, który był powszechnie znanym symbolem planety Układu Słonecznego. Sierp Saturna okazał się być znakiem przewodnim mężczyzny recytującego inkantację. Cris wsłuchiwała się w słowa zaklęcia. Czarownik wyrecytował pełną formułę trzy razy, po czym pozostali dołączyli do modlitwy. Mianowany uklęknął, ustawiając kielich z krwią na krawędzi wewnętrznego okręgu. Przy siódmym powtórzeniu kielich samoistnie się przewrócił, a jego zawartość zamiast rozlać się, zaczęła spływać idealnie po linii okręgu. Mężczyzna cofnął się, uniósł rękę w górę i z jeszcze większą mocą wypowiadał słowa zaklęcia. Dziewczyna na środku otworzyła oczy. Zaczęła rozglądać się z niepokojem, jakby pierwszy raz zobaczyła, gdzie się znajduje. Jej oczy biegały między zakapturzonymi postaciami, a pierś zaczęła unosić się coraz szybciej. Na jej twarzy malował się strach. Kiedy krwawy krąg się zamknął, tuż przed twarzą leżącej zaczął materializować się czarny obłok dymu, który pulsował intensywnie. Oczy dziewczyny gwałtownie się rozszerzyły. Najpierw powoli, potem coraz szybciej zaczęła kręcić głową. Nie, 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 nie! Wykrzyczała kobieta, po czym w miejscu jej błękitnych oczu pozostały same białka, a jej ciałem zaczęły wstrząsać drgawki. Cris nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Ci szaleńcy naprawdę coś przywołali, a ta dziewczyna zaraz zostanie zabita na jej oczach. Mimo że wiedziała, że to jest tylko wizja, chciała krzyczeć, chciała ich powstrzymać, ale na próżno. W miarę jak czarny obłok przed twarzą dziewczyny powiększał się, Cris czuła, jak potężna energia zaczyna napierać i na nią. Zupełnie jak w śnieniu. To było to samo paraliżujące uczucie. Teraz i ona zaczęła się bać, a czarna chmura nie przestawała rosnąć. Cris z całych sił próbowała opierać się narastającej mocy. Powtarzała w myślach zaklęcia obronne. Czarownicy w kręgu, jak zahipnotyzowani, dalej recytowali swoją inkantację. Teraz wszyscy mieli uniesione ręce i podniesione głosy. Nagle czarny obłok rozświetlił się z trzaskiem. Niespodziewane wyładowanie elektryczne spowodowało, że zakapturzone postacie cofnęły się lękliwie. Na ułamek sekundy modlitwa została przerwana, a ciało leżącej na środku przestało się rzucać.
Dziewczyna, odzyskując widzenie, natychmiast wykorzystała ten moment. Błyskawicznie odwróciła się na brzuch i zaczęła się podciągać, żeby wydostać się spod pulsującej chmury. Co robisz, głupia? Wrzasnął mężczyzna u szczytu pentagramu. Przez ciebie wszyscy zginiemy! Czarownik rzucił się w jej stronę, ale było już za późno. Dziewczyna, będąc na krawędzi, z całej siły wbiła palce w podłoże i pociągnęła w dół. Nie zważając na ból towarzyszący odchodzącym paznokciom, przerwała krąg, używając własnej krwi. Rozbłysk, krzyk, eksplozja, dźwięk upadających ciał, ciemność. Siła odrzutu spowodowała, że Cris upadła twardo na tyłek, upuszczając komórkę. Czarownica była zdezorientowana, ale odruchowo próbowała namacać utracony telefon, który niestety upadł latarką do dołu. Gdy podniosła aparat, w trójkącie światła zobaczyła przed sobą starą komodę z wysuniętymi szufladami. W jednej z nich coś błysnęło. Cris zrozumiała, że nadal jest w przeklętej piwnicy. Niewiele myśląc, odwróciła się na pięcie i pobiegła w stronę schodów. Robert! Krzyczała Cris, wdrapując się niemal na czworaka po stromych stopniach. W tę stronę wspinaczka okazała się być zaskakująco krótka. Czarownica, widząc otwarty właz, rzuciła się w stronę otworu i wpadła do salonu, z trudem łapiąc oddech. Dopiero po chwili, gdy mogła już spokojnie ustać na nogach, omiotła wzrokiem pomieszczenie. Robert, do jasnej cholery! Nie słyszałeś, jak cię wołam? Wykrzyczała wzburzona Cris na widok czarownika zwróconego w stronę kominka. Robert nie zareagował. Wściekła czarownica rozpoczęła szarżę w jego stronę. Wyciągnęła rękę, by chwycić go za ramię, jednak w ostatniej chwili powstrzymała się i zatrzymała w pół kroku. Coś było nie tak. Czarownik stojący przed nią był wyższy od jej Roberta. Robert, wyszeptała tym razem niepewnie Cris i spojrzała w dół. Czarownik unosił się kilka centymetrów nad podłogą. Na ten widok Cris odskoczyła gwałtownie. Czarownica, cofając się, potknęła się na pozwijanym dywanie i runęła jak długa. Bała się ruszyć i jeszcze raz spojrzeć w stronę Roberta. Miała nadzieję, że to wszystko to przywidzenie lub zły sen. Z osłupienia wyrwało ją migotanie świateł. Żarówki w trzech częściach pokoju znowu zaczęły mrugać jak oszalałe.
Cris zmusiła się, by spojrzeć w stronę kominka. Lewitująca postać zaczęła powoli się obracać. Cris czuła, jak jej serce zaczyna walić coraz szybciej. Z trudem powstrzymywała się, żeby nie krzyczeć. Gdy ciało obróciło się w stronę Cris, światła przestały migotać. Czarownica mogła teraz zobaczyć wyraźnie, że to na pewno był Robert, ale jednocześnie nie przypominał siebie. Jego twarz była blada, a na skórze dało się dostrzec liczne prześwitujące żyłki. Miał oczy postawione w słup, a z jego wykrzywionych grymasem bólu ust ciekła stróżka śliny. Cris pisnęła i zasłoniła dłońmi usta, gdy dotąd spoczywające wzdłuż ciała ręce Roberta wystrzeliły na boki, a jego korpusem zaczęły wstrząsać drgawki. Czarownica ledwo powstrzymała w sobie odruch ucieczki. Jej myśli galopowały, a ciało zalała zimna fala strachu, jakiego nigdy wcześniej nie doznała. Jednak tutaj na szali było życie Roberta i Cris wiedziała, że musi działać. Mimo drżenia zmusiła swoje ciało, by wstać. Zaczęła gorączkowo rozglądać się po pokoju, w poszukiwaniu jakiegoś ratunku. Jej wzrok spoczął na stole jadalnym. Ruszyła w tamtą stronę. Po drodze zatrzasnęła właz do piwnicy. Gdy tylko przejście się zamknęło, ciało Roberta przestało dygotać, ale wciąż wisiał w powietrzu, jak ukrzyżowany. Koniec części trzeciej.